Od razu próbują sprawdzić bramkarza. Patrz, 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 patrz. Położył go. Dobrze. Dobrze, ładnie rzucił. Chaos, ogień. Ja cię. Kombinuje tu na środku ładnie. Uciekaj mu, uciekaj mu! Za długo. Teraz. Tak jest, przepiękne zagranie. Przepiękne zagranie. Musi być brama. Kurde, zdążył. Dobra akcja była. Co to piłka nie może tak przejść na ich połowę? Dobra, walka taka ciałem. Ale to niebezpiecznie. Będzie dorzucał czy... Ach, ładnie, bardzo ładnie. Groźne? Ole groźne, jakaś masakra. Pierwsza będzie jak nic, będzie czy nie. Ale wychodził! Wychodził, już wychodził. Nie było. Wyżej, wyżej! Patrz, nasza, pyk. Pierwsza! Ach, myślałem. Bramkarz za... Co to było? Jakaś masakra! Co to było? Jeju, bramkarza piłka była. Ciężka sytuacja, ciężka sytuacja. Tak łatwo tracić bramki. Za łatwo. Palił. Palił jak złoto. I to dwóch. Do boku, do boku! Kurde, nie ma. Przeszedł tam. Ale czyściutko. Nie, myślałem, że czyściutko, cholera. A ja cię kartkę.
Ej, żeby nie wyprzedził tam. Co to, jak on tam dostał tą piłkę? Pilnuj, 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 pilnuj! Ale mu wystawił. Teraz się zabije. O kurde. Prawie mierzonka. Aj, dokładnie musi być. Przeszedł! No! Ładnie wystawił. Ale długo, strasznie długo. Szok, prawie brama. Prawie brama. Prawie brama tam była. O, ładnie rozciągnął. Powrót, powrót! O, pięknie poszedł, pięknie. Ten to potrafi jednak, ten to potrafi. O, teraz, pyk, przedłużenie albo coś. Krótko, krótko! Czemu nie nogą, czemu nie nogą? Szkoda. Uważaj, Marcel, bo ci ucieka! Teraz nie palił. Przypilnuj go! Pięknie, pięknie. O, mocno, ja pierdził, konkretnie wszystkich przerzucił tam. O, to wybicie to miało być wybicie. Najgorsze właśnie takie, o, najgorsze tam. Pierwsza, pierwsza! Ekstra. Graj, graj, graj z tyłem. Plecy! Wszystkich nie przejdziesz, Marcel. Zadziorny jesteś, to fakt, ale kuchnia, uderz to może albo co, ale już go puszczał, bomba, no przecież, kurna. Czemu nie strzelał tego? Nie rozumiem. Trzeba uspokoić sytuację. Ach, cholera. Bramkarz. Co to było tam, ja cię szum. Ej, za bardzo chcą, za bardzo chcą. Grają, grają! A gdzie on był, gdzie on był? Palił. Tak. Szybka kontra. Ale gdzie ten bramkarz nasz?
Przypilnuj! A tutaj wolny całkiem, jak to? Ile miał czasu? Ile on miał czasu? Ja pierdzielę, wyrzuty to ma konkretne. Ja to się prosiło z pierwszej. Pali. <laughs> To mi się podobało. Zrób mu pressing! Podskoczy mu piła i już dziękuję. Tak, krótko zagraj. Pyk. V. Szanujemy się, chłopaki, szanujemy się. Próbuj. Dobrze, tylko wchodź do końca. Przypilnuj go. Czas. Środek, syk. Uderz. Patrz, już prawie, kuchnia. Już prawie mieliśmy. Do tyłu, do tyłu! Marcel, mówi do ciebie. Pilnuj go, żeby nie przeszedł. Spokój! Walka, zwykła walka, no. Są groźne piły, chyba pójdzie dalej. Bramka zdążył, a jeszcze był spalony. Szeroko gra. Będzie wrzucał. Wiadomo. Ale ładnie tam zamyka. O, jak zamykał, ja pierniczę. Coś pięknego. O kurna, konkretnie. Szokujące groźnie. Brawo, brawo obrona! Ale trzeba się pilnować, ta dziewiątka to konkretnie rzuca, jakby kopał, kuchnia. O, jeszcze bym ustrzelił tak. Ja pierdyle. Dobre było, dobre. Patrz, no ja pierdziu. Tak jest. I już nasza musi być. Tak. V! O, zdecydowany V. Ej, doświadczonych zawodników to nam nie faulujcie. Tak. Popatrz się, błąd. Nie, pewny chwyt. Ale ładnie uruchomił szybko, strasznie szybko, popatrz się. Kurde. Nie da mu się obrócić. Ale ładnie go tu wpuścił. O ja pierdziu. A prawie mu wyłożył, kochanie.
Poszedł, poszedł, poszedł! Trzeba to zamknąć! Po łapkach, po łapkach, dobre! Dobrze, dobrze zagrał! Popatrzcie, kuchnia. I jeszcze rykoszet. Jeszcze raz, patrz! Uderz to! Pięknie, rozciągnij! Marcel, wrzuć tą piłę, wrzuć ją! Ogień, ogień! Patrz, jak to zrobi. Pyk. Pierwsza. Pięknie! Dobre, dobre! Więcej takich akcji, więcej! Do niego, do niego, tak! Nasza piła! Niech go przyciśnie! Ale dobre było! Okej, to jest walka! Pusta brama! Jak to nie weszło, no? Bezpiecznie. Do boku! Tak! Druga strona teraz! Daj mu! Daj mu na drugą. Tak! Wchodzisz, wchodzisz! Ale jeszcze dokładnie to musi być. To taki mały mankament. Pograj piłą, pograj piłą! Pięknie! Na spokoju graj! Czy tam nie było faulu? No może i nie. Oj, uważaj, masz plecy! Pilnuj go, pilnuj go, będzie kiwał. Pięknie, brawo obrona! Super, wychodzimy, wychodzimy! Zerwij się! Daj mu! No daj mu! Musi być brama, musi być z tego brama przecież. Dobrze, wyłożył mu! Jest, brawo! Musi być brama, o to chodzi, brawo, brawo! To mi się podoba! Brawo, brawo! I w drugą stronę też, oko za oko, dobra, bramkarz! Bramkarz gra! Pograj z nim, pograj z nim! I wybij to! I pierwsza, i gramy, gramy! Plecy masz, ale graj! Uważaj plecy! Nie kiwaj tu! Marcel! Ręką to jak to, panie? Ręką jak to? Faul. Dobra walka, panowie! Wchodzi, wchodzi na tą piłę! Bardzo dobra piła, potem tylko ją kośni! No pięknie! Mówię, że tylko ją pyknąć! Brawo, brawo! Sytuacja się ładnie odwróciła. 1-2, no ciekawa sytuacja, ciekawa.
Na spokojnie pilnować się z tyłu, bo będzie długa piła. Musi być nasza! Brawo! Nasza, nasza, nasza! Odzyskać to! Ach, już to miał, już to miał. Oj, nie zrobił mu nic! Nawet go nie dotknął, ale dobrze próbował udawać. Coś tam się dzieje, coś tam się dzieje, ostro tam jest, ostro. Ostre dyskusje, no i już po żółtej kartce, no i proszę bardzo. Tak, niech idzie, niech próbuje. Proszę, do bramkarza jeden! On się machnie, mi się wydaje. O, i przerwa. O, i przerwa. Całkiem ciekawa połowa. Przy nim, przy nim, przy nim, przy nim, przy nim, tak. Ale tu strasznie wszedł jak w masło. Och, jak dobrze że podał naszemu bramkarzowi, jak dobrze on podał. No to była chyba seta. Krótko. Skoczy mu piła, skoczy mu zaraz. Dobrze, już go spressingował. Już jest aucik? Nie, nasze jest. Ach, patrz, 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 patrz. Jaki błąd, szok. Ja pierdziu. Mówiłem, że ten bramkarz się machnie. Tylko żeby to wpadło. Oj, żeby nie dostał tej piłki. Pięknie go tam zrobił, pięknie. No musiał go staranować, no bo nie dali rady już. Dobrze. Aj, za łatwo tutaj przeszli. Czyściutko! I teraz to dorzuć! Wchodźcie na piłę tam! Pięknie! Ogień! Ja pierniczę, masakra jakaś. Jeden, drugi nie odpuści, koszmary. Dobra, dajcie mu odsapnąć, ej. Dobra, oddaj piłę. Fair play, gramy fair play, chłopaki. Tak jest.
Tył gra, tył gra! Wrzuć ją, wrzuć ją! Dobrze, dobrze! Dobra, spokojnie! Nic na siłę! O! Poszedł ostro. Nie daj mu! W życiu mu nie daj. O kurde, groźnie, do końca będzie groźnie. Pilnuj, będzie strzelał z kąta. Ale poszedł tu faktycznie. No, doszli do strzału. Pilnuj, pilnuj, bo będzie długa. Oddaj krótko, pyk. Pyk. Jeszcze. Daj mu, daj mu tu. Pięknie. I dorzuć to. Łyknij go. Ogień. Dobrze. Jeszcze raz. A myślałem, że to już my. Że to znowu my. Marcel, pilnuj się tam. Pięknie. A i czy to dokładne było? Dokładne. Poszedł jeszcze, zdąży, zdąży. No! Dobre, dobre! Dobrze! Brawo! Graj, graj, graj! Uderz! Ogień, ogień! Pięknie, no! No chłopaki, z pierwszej trzeba to uderzyć! No ale to palił, ja cię szok. Ładna wrzuta! Dobre, dobre! I może jakieś nożyczki? Patrz. Pięknie, jeszcze, kurde, jeszcze! Od razu! Patrz, bij! Dobre! Brawo, brawo, bardzo ładnie! Bardzo ładnie! Bezpiecznie, żeby nie opanował. Dopalił! Tak. Stał na naszej połowie. Ale czujny jest. Sędzia też jest czujny. Dorzuć ją, dorzuć! Ale mocniej jej, proszę cię. Dojdzie tam czy nie? No, nawet najszybszy Marcel nie dojdzie. Co tam się stało? Ej, coś mu się stało. Cholera jasna. Kurde, no upadł. Ja pierniczę. Coś tam się stało, cholera jasna. Chyba za bardzo. Kontuzja, szlak niech weźmie.
Ej, gościu, nie strasz nas, nie strasz! Ja pierniczę, szok. No kurde, coś się stało niebezpiecznego. Pilnuj, pilnuj. Będą grali w trójkącik. Pilnuj, żeby nie uciekł. Bo dwóch jest tutaj. Ucieka, ucieka, pilnuj go. Pięknie, czyściutko, brawo! Brawo! Faul, tak. Spokojnie, szanuj piłę! Uważaj, będzie uciekał tą stroną. Krócej, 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 krócej! Pięknie! Starczy! Ale tam się przedzierał! Bramkarz, czyściutko, elegancko, brawo! W porę, brawo, bramkarz! Daj piłę jednemu i od razu wrzucać za obrońców! I za obrońców piła! Daj na ślepo! Tak jest! Piękna piła! Popatrz, coś z tego może być! A i podskoczyła w końcówce. Patrz, to prezent mógł być. I ogień! Ach, kurna, patrz. Przejął to akurat. Nie daj mu zagrać, nie daj mu zagrać, nie daj mu zagrać! Uważaj, będzie ci uciekał! Fauluje, tak! Na plecach mu siedział jak nic! Odwróć się i strzał, strzał! Czemu nie strzelał? Czemu nie strzelał stamtąd? Kurde, belans. Kontra idzie zajebista. Przerwał w porę. Jeszcze, jeszcze! Ja pierdzielę i znowu wyścig. Dobra, bramka, czas! A, cholera jasna, popatrz, to nie taki czas. Ale to był czas bramkarza teraz.
Na drugą piłkę jak wybiją, twoja jest.
Choć te wrzuty mają niesamowite. Troszkę przeciągnął może, ale... A kurde, za łatwo! I znowu. Teraz do drugiego, no ja pierdyka, tak będę przerzucać. I teraz dopiero palił. Tak. Pilnuj się, bramkarz! Dobra, przedłużka, mała przedłużka. <laughs> Groźne było. Dobra, powalcz! Tylko czysto, czysto walczymy. Przebitka i uderz może stąd. Patrz, ogień! Czemu on tego nie uderzał? Czemu to on tego nie uderzał od razu? Przecież z lewej nogi mógł to pociągnąć ładnie. Pięknie go tam przeszedł. Jeszcze gramy! Popatrz, jak ładnie szanuje piłę. Popatrz, jak ładnie szanuje piłę, no! Co to było? Co tam się tak trup ściele, co tam się dzieje? Jakaś masakra, no strzelcie do bramy! Strzelcie do tej bramki! No!
Dobra, może to zakręci się ładnie ta piłeczka. Aj, pierwsza, pierwsza, uderz to! Cholera, myślałem, że to złapie. Ładnie mu dawał, no ogólnie. Wracamy, wracamy szybko! Pressinguj to! Ole, zerwał się czy nie? Zdążył! Zdążył obrońca, brawo! Brawo! Dobra, dobra, powrót, powrót, pilnuj! Pięknie wychodzimy! Pomóżcie mu! Wchodzisz! Sam do końca! Ale patrz, zdążył, skobany ładnie. Zdążył.
Ma jakieś rozcięcie takie.
Pilnuj, pilnuj! Ale te wrzuty mają straszne! Jak minimalnie, ja pierdzielkę. To jest ich najgroźniejsza broń. Pierwsza, pierwsza! I popraw. Pięknie, brawo, dobrze, walcz tu. No wyczuł go, wyczuł go, o go chodzi, brawo! Super, grają. Ach, cholera, nie udało się. Gramy dalej! Teraz to uderz! Uderz to, Marcel! Ale to wymyślił! Ale to wymyślił! Dobre było! Ale na plecach mu siedział pięknie. Ale go znakomicie nam wpuścił. Siepit! Ojej, tam już było strasznie groźnie. Ojej, niebezpieczne. Fair play gramy, fair play do końca! Wystaw mu, wystaw mu. Ogień! Pyk, pyk, pyk. Brawo, dobra akcja, super! Piękna akcyjka! Dobra piła. Ach, tam ładnie wisiał w powietrzu. Przypilnuj, przypilnuj, żeby ci nie kiwnął. Dobrze, Piotrek, dobrze. A to w głębi pola nawet nie wychodził na czystą pozycję. Wejdź mu, wejdź mu, żeby nie zagrał. Ole piła, szokująca piła. Ale tak czy siak, ale kasetę miał.
Dobrze, dobrze, jeszcze coś z tego może być. Bramkarz, teraz trzeba się pilnować. Już całkiem ostatnia akcja. Dobra. Brawo Piotrek, brawo! Brawo, bardzo dobrze było. Super! To było bardzo ważne. Pilnować się, bo dużo ich naszło. Nie daj mu zagrywać. Tak jest. Koniec. Koniec, tak jest. Brawo chłopaki, brawo. I nasza trąbka na koniec.